Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy. Dziś na tapet weźmiemy komiks Shazam, który niedawno miałem okazję w końcu przeczytać i kupić w naprawdę dobrej cenie na O L X-ie. Nie powiem jakiej, ale to był, to był fantastyczny duch.
Ach, świetnie.
Tu ogromne podziękowania dla jednego tutaj z panów, dla Adama, który podesłał mi linka.
Shazam!
Za, tak, że
Tak, ponoć jak sprzedawca sprzedawał, to płakał.
tak płakał, że za, za taką niską cenę, a ten komiks potrafi kosztować około nawet dwieście złotych w dobrej cenie na O L X-ie. A ja dałem dużo, dużo, dużo mniej. No i jestem zachwycony.
No to teraz sprawdźcie okładkę, okładkowo, okładkowo ile kosztuje.
Okładkowo nie ma okładkowo.
<laughs> No nie ma.
Nie ma, nie ma.
<laughs> Dziwny czas.
<laughs> Nie ma, nie ma.
Bez, be, on jest bezcenny. Trzeba oddać
Jest bezcenny.
Tak.
całe złoto.
<laughs>
Ale uwierzcie na słowo, ja dałem naprawdę śmieszne pieniądze. On jest wart dużo, dużo więcej. W sensie bardzo dobry komiks. A chciałem oddać głos moim przedmówcom, którzy czytali.
Ja ci powiem tego. Ja coś powiem. Kupiłeś go za te pieniądze z wysyłką, co kiedyś ja zamawiałem te komiksy jako nowe, po bonusach. Ja musiałem zapłacić taką cenę.
Ale wiesz co,
On już był zrabatowany i to była ta cena, którą ty zapłaciłeś z wysyłką. Ale ja już musiałem wysyłkę opłacić, chyba że...
on wygląda na nówka, tylko bez folii. Nówka, ja tu nie widzę żadnych zagięć, żadnych tam, wiesz, że on był może raz czytany góra, naprawdę.
Nie zawsze czytałem.
Idealny stan, bym powiedział.
No, mój też jest tacy. Wprowadzenie Shazama do New pięćdziesiąt dwa, do nowego, no można powiedzieć, D C.
Tak.
Tak, no chyba nawet...
I cóż, historia publikowana pierwotnie była na zeszytach Justice League, więc tu nawet Shazam nie miał swojego miesięcznika czy jakiejś innej serii, gdzie to jest postać stricte z lat poprzedniego stulecia, rok młodszy od Supermana. Dosłownie to jest, można powiedzieć, kalka Supermana z tamtych lat, więc tam w tamtych czasach to była bardzo wielka konkurencja, D C miało wielkie problemy, wtedy się jeszcze inaczej nazywali, National Comics prawdopodobnie, a Fawcett produkowało właśnie Kapitana Marvela, bo wtedy tak się nazywał i była wielka rywalizacja, rywalizacja.
Chyba. Musiał sprawdzić. Tak.
D C miało wielkie pretensje, cały czas ich atakowali, cały czas jakieś pozwy, coś, a Kapitan Marvel o tyle się dobrze sprzedawał, że nawet miał swój serial kinowy, bo wtedy ludzie chodzili do kina i popularność miał większą niż właśnie Clark Kent, niż Superman w tamtych czasach. Dzisiaj Shazama praktycznie nigdzie nie ma. Jest, ale nie tak jak w tamtych czasach, gdzie naprawdę był mega popularną postacią, w końcu trafił do D C, ale w czasie, gdy go nie było, bo nie, nie publikował jego przygód, Marvel Comics wymyśliło swojego Kapitana Marvela i ciach na nazwę. D C, gdy nabyło prawa w końcu do tej postaci, którą bardzo chcieli zwalczyć, no musieli inaczej go nazwać. Oczywiście nie nazwali go jeszcze wtedy Shazam, tylko był Power of Shazam i tam dopiero w środku można było czytać historię, gdzie nazywał się Kapitan Marvel, a na okładce tego nie uświadczyliśmy, aż do powstania nowego D C. D C sobie tu temat już ogarnęło i poszli po prostu po, można nawet powiedzieć, najmniejszej linii oporu, ale Shazam, jak dla mnie, świetna nazwa, pasuje też do tego bohatera i też mi się tu podoba takie coś, że no magiczne słowo, gdy bohater powie tą formułkę, zmienia się w bohatera.
Ale nie zawsze, jak, jeśli czytałeś ten...
Przekonanie, z jaką musi powiedzieć to.
Tak, z przekonaniem.
Tak, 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 czytam, tak. Musi być z przekonaniem, że on chce się przemienić, a nie powiedzieć nazywam się Shazam i pach, i się zamienia w Billy'ego Batsona, bo tak się nazywa jego, yy, no, ten bohater w cywilu, że tak powiem. Co do samej historii, oddaję głos.
No, no to ja oddaję głos Sylwkowi o, o jego wrażeniach.
No dobrze, no w wielkim skrócie, w wielkim skrócie, no myślę, że każdy z nas wie, jaka jest historia Billy'ego Batsona, po prostu krnąbrny chłopak z dużymi problemami tożsamościowymi, zrzucany jest z domu do domu, z rodziny do rodziny, nie może znaleźć odpowiednich warunków do swojego takiego złożonego charakteru, aż w pewnym momencie trafia do jakiegoś dziwnego wymiaru, tak, tam otrzymuje tę moc i no i, no i od zera do bohatera, można tak powiedzieć. Dziecko, które staje się Shazamem, wielkim właśnie jak Superman, postacią o nadludzkich siłach, no i musi zmierzyć się z wrogiem, wrogiem, który tam odkrywa pochodzenie tego Shazama, pochodzenie tych wielkich mocy, które też chce zdobyć. No i w sumie tak można powiedzieć, że to jest udana, udana kolejna interpretacja tej postaci stworzona przez Gary'ego Franka i Geoffa Johnsa. Garyfrank to fantastyczny ilustrator, GeoffJohns jest tuzą, jest scenarzystą, który jak coś stworzy, to zawsze jest na wysokim poziomie albo na najwyższym poziomie i, tam, i tym razem tak samo. Mało tego, właśnie teraz pokazuje Adam film, że na tyle to było świetne, atrakcyjne, familijne wręcz, że zostało to zaadaptowane i, no i stworzyli wielki kinowy hit.
Tak.
Tyle mogę na razie powiedzieć.
Tak, no mogę tutaj? No bo
Jasne.
Jasne.
właśnie po sukcesie komiksu yy, scenariusz posłużył tutaj w dużym aspekcie. Dużo, nie duże zmiany, ale też można powiedzieć, patrząc na to, jak poszło dalej w kino, to chyba zrozumiałe te zmiany były, bo tutaj mamy właśnie origin story, story Shazama, Billy Batson, właśnie ta sama praktycznie historia.
Tak.
Rodzina, kropka w kropkę wycięta z komiksu.
Tak.
Tych y, bohaterowie, z którymi on mieszkał, Mary, y, Pedro, Darla, tak dalej, więc to fantastycznie było przeniesione, tak, bo tu mamy całą tą rodzinę tych dzieciaków też, ona tutaj, no cały ten aspekt tego domu zastępczego, tej rodziny, no jaki,
No to więcej pamiętasz ode mnie.
Tutaj.
jak on tutaj został, no właśnie, o, tak, i oni są tutaj, ci aktorzy też pod ich styl, nie, tak, no dopasowani, tak byś yy, właśnie tutaj twórcy, Do, do filmu.
Fantastycznie narysowane. Bardzo dobry casting.
No wiedzieli, widzieli ten komiks, mieli go w rękach i na jego podstawie pisali scenariusz filmowy i powstał właśnie ten, gdzie, no ja rozumiem żarciki i tak dalej, bo to też jest lekki, przyjemny film, ale tu jest chłopak, który staje się superbohaterem, on dalej jest chłopakiem, on nie ma pięćdziesięciu lat, jak Tony Stark sobie śmieszkuje cały czas, jak miał tam, nie wiem, piętnaście. Po prostu jest dopasowane do wieku bohatera. Tak samo Spider-Man, on sobie może pozwolić, no znaczy może, no pozwala na te swoje żarciki, ale to pasuje do jego, powiedzmy, wieku i tak dalej. Ale w niektórych momentach, w niektórych, no tu tak krytycznie mogę powiedzieć, no niektórym bohaterom za dużo luzu, czy takiego, takiej dziecinności, takich dziwnych yy, one-linerów, no nie, nie jest to mile widziane, a właśnie przy takich bohaterach jak Shazam jak najbardziej, bo tu pasuje to dokładnie do tej, to jest cała właśnie rodzina Freddy, Mary, Pedro, Darla, Eugene. No i wielki przeciwnik tego komiksu, o którym okazał się Black Adam.
Black, Czarny Adam.
No w filmie tutaj był, tak, Black Adam.
Mhm.
Tutaj był doktor Sivana, ale Black Adam też dostał swój film. Też po części tutaj mamy takie nawiązania komiksowo-filmowe, no bo to pasuje też, można tutaj powiedzieć, że coś tu wyciągnęli z tego komiksu i potem przerzucali to do, do filmu, trochę też zmieniając, nie? I mi się to bardzo podobało, zarówno w filmie,
No jednym ze scenarzystów był tego filmu GeoffJohns właśnie.
tak, pomagał. Ale to właśnie tutaj też można podyskutować, no bo tutaj przypomnę, no niesławnego Green Lanterna, no tam też GeoffJohns współpracował, no i nie wyszło, nie? Więc nie zawsze i jeszcze innego scenarzystę wyciągnę, no bo Frank Miller, złota w sumie, yy, złoty czas jego pracy przy no, pisaniu scenariuszów, no to lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte.
Tak.
No i powstał Robocop dwa i Robocop trzy, gdzie właśnie też właśnie za scenariusz Frank Miller. No i co nie wyszło w tych filmach, szczególnie w trójce, ale też to zależy, jest zależne od, od wytwórni, co wymagają i jak przepi- no co odkładają, dodają do ciebie i tak dalej. No tak, żeby nie być całkiem krytycznie dla Jeffa czy Franka. Ale tu to idealnie się zapina film, komiks, no rewelacja, ale jeżeli ktoś się odbija od, komi- od filmu, bo jest za dziecinny, czy za bardzo familijny, za mało bohaterów, za mało mordobicia przysłowiowego, to niech sięgnie po komiks, przekona się, jak wygląda to yy, w zarodniku, gdzie właśnie ta historia jest przedstawiona od strony, jak pisano to. No i ja jestem zachwycony. To jest dla mnie jeden z najlepszych komiksów New pięćdziesiąt dwa, jaki został wydany.
Mhm.
Żałuję tylko, że jest, nie ma, dostaliśmy kontynuacji, bo tam właśnie yy, chyba Garyfrank dalej rysował kontynuację, nie pamiętam teraz, ale GeoffJohns pisał dalej kolejne epizody z życia Billy'ego i jego rodziny. Chyba powstały dwie kontynuacje komiksowe.
Nie pamiętam tego.
Łukasz? Jeden
Co
Nie, nie, nie
jakiś właśnie dzisiaj dostałem.
ciekawe, to spójrzmy też na grzbiet.
pamiętam. To właśnie też jedynka.
Jest jedynka i jakby mm, Mogliśmy się spodziewać kontynuacji.
Tak.
Niestety nie ma żadnej kontynuacji, a sam komiks też jest urwany. Jest u-, ucięty wątek, no i, i, no i tylko co?
Tak. Jest cliffhanger taki jest zapowiedziane, furtka otwarta na przyszłość, w komiksach poszło dalej w U S A.
Tak.
Mhm.
No my nie dostaliśmy, a i tak samo skończył żywot niestety Shazam, można powiedzieć tak przez łzy i nie, bo też był zapowiadany ciąg dalszy, można powiedzieć, w drugiej części w Shazam dwa Gniew Bogów, dobrze mówię? Furia Bogów. Coś tam było zapowiadane, że to jeszcze może być pociągnięte do trzeciej części, no niestety wiadomo, kino się zmieniło, już nie będzie tego D C, tego, tego uniwersum, które szło do pewnego momentu i zakończył je Aquaman, a Shazama już takiego chyba nie zobaczymy w ogóle. No też ten drugi film nie wyszedł finansowo za bardzo, więc też trochę kiepsko. Ale ja nie powiem, też bym chciał trzecią część, bo ja jestem, byłem, mnie ta, ta rodzinka, że tak powiem, oczarowała i bardzo chętnie i bym ich zobaczył jeszcze. To w komiksach jeszcze moglibyśmy poczytać trochę, bo jeszcze coś tam można było wydać to, no bo to jest stricte zamknięta historia, sto osiemdziesiąt chyba stron będzie, można to przedstawić, można dać to w delaksie i pomyśleć o kontynuacjach też w delaksie.
Tak.
Jeżeli to są takie tomy, to jak najbardziej, raz nawet na rok wydać. W dwa tysiące
Wiesz, jeżeli w Deluxie, to już chciałbym całość, bo to, to nie jest aż tak dużo też, Adam.
Tak. Nie jest.
Tak by wychodziło, jak rok temu.
Więc można byłoby faktycznie zebrać wszystko i, i, i wydać w kompletnym...
A nie wiem, czy to nie byłoby za dużo, bo tam wychodziły już później zeszyty z Shazama później, nie tak jak tutaj, gdzie mamy Ligę Sprawiedliwości i tam było dodawane to, tylko mamy już zeszytówki, więc w następnej historii mogą by zająć więcej, ale zabijcie mnie, nie wiem, nie pamiętam.
Mhm.
Wiem, że coś takiego było i jeszcze niedawno też coś wychodziło, kolejne, więc można by
Mhm.
Teraz wychodzi,
zrobić jak z Batmanem Ziemia jeden, jak Batman Ziemia jeden, trzy tomy, tak samo wydajcie Shazama.
Okej.
Czemu by nie? Można by tak, nawet jeden
Tak, tak.
teraz wychodzi seria o Shazamie.
tom na rok, przecież.
Najpierw pisał Mark Waid, rysował Dan Mora, a masz od, ode mnie ten pierwszy numer tego, tej nowej serii, a teraz e, pisze, mm, kurczę, wyle-, wyleciało mi nazwisko scenarzystki, ale też podobno na fajnym poziomie. E, <laughs> I rysowniczki też zapomniałem.
Widzisz?
A, Manuela Lampuccino, Lampuccino rysuje, też podobno na, na Lapuccino, Lamp, czy Lampuccino?
Ka- cappuccino? Ka- Lapuccino.
<laughs> Lapuccino.
<laughs>
Ale wiecie, też jest taka
Nie wiem, jak się wymawia to.
La...
sytuacja, myślę, że też warto wspomnieć o tym, że rzeczywiście w tym momencie nie jest dostępny oficjalnie w żadnym sklepie ten komiks.
Tak.
Jedynie to można liczyć na cud, jak, jak to miało miejsce w przypadku Łukasza, że za kilkadziesiąt złotych, że za kilkadziesiąt złotych można, można kupić.
Tak. Dziękuję, Adam. Dzięki.
Ja nie pamiętam, ile ja dałem, naprawdę nie pamiętam, ale faktycznie to ja potwierdzam to, co Łukasz wspomniał, że on, ten komiks kosztuje z dwieście złotych. Ktoś po prostu może rzucać sto pięćdziesiąt, dwieście złotych.
Około, około dwieście złotych, tak.
I teraz pytanie, chłopaki czy panowie, bo to jest fajne i, i warto wspomnieć.
E, jeżeli ktoś po, e, pod wpływem emocji pod, e, po, po tym filmie chciałby kupić i nagle widzi, że ten komiks jest za dwieście złotych, polecacie? Polecacie, żeby ta osoba kupiła za dwieście złotych albo sto pięćdziesiąt?
Nie, nie.
No nie, ja uważam, że też nie.
Szukajcie, szukajcie z drugiej, yy, naprawdę, tak jak ja.
Nie, ale to jest z drugiej ręki, tylko po prostu nie dajmy się
Y,
Tak, zwariować.
też i nabijać butelkę, nie dajmy się zwariować.
zwariować.
Uważam, że ten komiks mimo wszystko, pomimo że on jest, jest świetny, ale no nie powinniśmy karmić tak naprawdę w tym momencie, nie wiem, cebularzy.
Janusze biznesu.
Tak,
Ja, ja tak.
Tak się, no ja muszę,
O.
Januszem. Tak.
tak, tak.
A ja chciałbym coś dodać.
Nie.
My nie jesteśmy chłopaki, my jesteśmy młode wilki. A!
Tak, młode wilki.
<laughs> Zgadza się.
Po czterdziestce. A ty nie, jeszcze nie.
Ja, ja, <laughs>
<laughs> Jeszcze nie, ale niedługo.
<laughs>
to ja, to ja od siebie chciałem dodać, właśnie jako prowadzący na koniec, ten... <laughs> Chciałem dodać to, co mnie ujęło.
Jeszcze możemy pogadać.
Przede wszystkim mnie ujęła warstwa graficzna, no i co, że tutaj przede wszystkim rodzina jest najważniejsza.
A.
To jest znakomite.
Garyfrank.
Znak Gary
Sylwek bardzo lubi <laughs> Gary.
Gary Frank, ja nie lubię, ja kocham, ja po prostu kocham styl Gary'ego Franka.
Fra- Gary Frank,
On od samego początku mi wpadł w oko.
fantastyczne rysunki. Ale wiecie co, no mówię, ta rodzinka jest cudowna, oni są i śmieszni, i zabawni, i czasami złośliwi,
Fantastyczny.
Tak. Bo to dzieciaki, jak dzieci.
potrafią sobie dogryźć, jak, ale mogą na siebie liczyć.
Ja ze swojego mam, u mnie jest dwójka, ja, a tam jest siódemka czy szóstka. To ja widzę, co się dzieje tu, więc nie dziwi mnie, co się dzieje w komiksach takich,
Tak,
Pełna chata.
gdzie ktoś, no pełna chata dosłownie, więc się dzieje, rodzice też mają tutaj zastępczy, bo zastępczy, ale tam kipisz taki, że znajść dla każdego po pięć minut, no przy no, dzisiejszych czasach
tak, pełna chata. Tak, a tutaj się udało to i tak, w jednym komiksie to pokazać. Yy, no, jeśli będziecie mieli okazję kupić w naprawdę dobrej cenie, dobrej cenie, to znaczy kilkudziesięciu złotych, no nie wiem, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, to nie zastanawiajcie się i kupujcie.
do stówy, dalej nie ucina, szalejcie.
Do, max, max, do stówy.
No właśnie to chciałem powiedzieć, no tak, no max stówkę, tak, dałbym, tak, tak, no ale no nie, nie.
Max, może mniej trochę, ale nie dwieście złotych, nie, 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 yy, no nie wiem.
I to jest chyba najlepszy też komiks z Shazamem, bo z Shazamem jeszcze tak dodam, nie mamy dużo.
Tak. Nie, po polsku nie.
Mamy yy, raptem cztery komiksy, tylko że jeden dzieli z Supermanem. Tej czarnej kolekcji, czyli też go możemy nie zobaczyć, nie dostać, bo jest też już wyprzedana i ciężko ją...
Tak.
Gdzieś poszczególne tomy na pewno znajdziecie. Tam był Supermanem Shazam, pierwszy grzmot. Yy, w białej kolekcji mamy też Origin Story yy, Shazama z lat osiemdziesiątych po kryzysie na skończonych ziemiach.
I też fajne to było, pamiętam.
Tej ko- tak. Tam Jerry Ordway, bardzo fajne rysunki klimatyczne. Kto pamięta Supermana z T M Simic, no to tam właśnie Jerry Ordway jest na ołówku i Picabella. No dodatkowo mamy w Deluxie Potworne Stowarzyszenie Zła. Jeff Schmidt pisze, Smith, czyli Cichy Bob z Szczurów Supermarketów i jeszcze X filmów ze swojego uniwersum.
Czy Kevin Smith? Kevin Smith.
Tak, tak, tak. A co ja powiedziałem? A nie, to jest Jeff Smith.
Powiedziałeś szef.
Jeff Smith.
No tak, Jeff, dobra, to pomyliłem go z...
Jeff. To inny, inny, inny Smith. Inny Smith.
Tak, tamten Jeff, tamten Smith pisał Coachan, no dobra, też warto zwrócić uwagę.
Tak.
Ale to jest bardziej taki familijny ten komiks już, nie? Tak trochę, znaczy taki bardziej, bym powiedział, że dzieciakom bym swoim spokojnie dał go czytać, bo jest taki właśnie bardziej, ale to, co tutaj stworzył GeoffJohns i Garyfrank jest rewelacyjne.
Dla każdego, dla dziecka, dla
No fan...
Nie.
dorosłego. No.
Tak, ja pokażę jeszcze tylko dodatki, których może jest niewiele, ale też bardzo fajnie budują ten komiks.
A właśnie, to, ale też możemy dzięki tym dodatkom zobaczyć, jak to się zmieniło już w komiksie, nie? Gdzie tu masz na przykład Black Adama bez, bez rękawów ma, nie?
Tak.
Ten swój kostium.
Tak.
Ten tutaj rękawice jak Venom go tak oplatają, a w komiksie jednak są te rękawy, nie?
E, możemy zobaczyć to pierwsze stowarzyszenie, już nie pamiętam nazwy dokładnie tych bogów.
Całe. No, tam ich było siedmiu, był na pewno właśnie tutaj główny wizard, no z różnych właśnie tutaj samuraj, tu Egipcjanka jakaś, czy coś takiego.
E, tak. Tak.
No i było tego.
Tam kilku było bogów. I tutaj mamy kostium Shazama, no fantastyczne rysunki Gary Frank.
I to po poszczególnych komiksach ci bogowie się też pokazywali, na przykład chyba, no dobra, już nie będę teraz gadał głupot, ale chyba w Lidze Sprawiedliwości z Odrodzenia, gdzieś tam były jakieś retrospekcje, gdzie Pandora, tam ta puszka Pandory też był taki pewien event i też tam było do magów tych od, odnośnik, no bo to wiadomo, to się działo powiedzmy miliony lat wstecz, gdzie tam życie się rodziło na ziemi, a magowie tam jednak byli, nie? Różne kultury też to przedstawia ich, nie? No bo wi- wiadomo, widzimy to, jak to wygląda, nie? No i fantastycznie do tego podeszli, widać, że oddali, bo to, że została zmieniona nazwa na Shazam, nie, nie znaczyło, że ta postać zostanie potraktowana bez szacunku, bo jednak tutaj oddali w tym komiksie cały szacunek całej rodzinie Shazamów, całej rodzinie Kapitana Marvela. Jeszcze można by byłoby do takiego specyficznego lokaja, można powiedzieć, jeśli tak to dobrze powiem, bo jeszcze taki był w latach tam Złotej Ery, który tam z nimi tam też biegał, taki był na zasadzie, yy, kojarzycie z Supermana tego gościa, który prowadził tą yy, taką yy, piwialnię piwa, taki był Bebop czy coś takiego.
Tak, Bibo, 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 tak.
To. I on tam tak też koszulka Supermana i taki gość, nie? I taki też był gościu w Shazamie, powiedzmy, na taki styl, ale no nie, nie prowadził żadnej tam restauracji, ale też były tam, może w następnych komiksach są jakieś odniesienia albo jakiś easter egg do, do niego, może nawet tu, no ale ja tego nie zauważyłem, ale my w Polsce no, mamy naprawdę bardzo mało Shazama, więc cieszmy się tym, co mamy i, i tym komiksem, bo jest zdecydowanie godny polecenia dla fanów Superboha Hero, zdecydowanie numer warty, no.
Ja od siebie, ja od siebie dodam, jeśli szukacie komiksu o nowej postaci, która jest mniej znana z uniwersum D C i chcecie dopiero rozpocząć swoją w ogóle przygodę z komiksami D C, to jest bardzo dobry komiks do tego, żeby rozpocząć tą przygodę, właśnie od Shazama, bo nie musicie znać innych poprzednich przygód, to jest bardzo dobre wprowadzenie origin story na nowo pokazane współcześnie tej postaci i bardzo fajnie rozwinięty, pokazany wątek rodzinny. I to jest w tym komiksie najważniejsze. Miłość do rodziny, przyjaźń, oddanie, współczucie. Ja jestem zachwycony. Polecam.
I to, co mówił Sylwek, od zera do superbohatera też, nie? Przy okazji.
Tak, tak.
No i mamy też nazwiska. Świetne komiksowe nazwiska, GeoffJohns, Garyfrank. No tutaj można później po nazwiskach szukać tych kolejnych komiksów.
Klasa sama w sobie.
Tak.
Nic, tylko brać, czytać i liczyć na to, żeby Egmont wydało jeszcze raz, wznowiło, poszerzyło i, no i, no i tyle. Przenośmy, przekazujmy dobre słowa o tym komiksie.
Ja wam dziękuję za uwagę. Ze mną byli Adam z Komiksomanii, cześć. I Sylwek z kanału Sylwek, cześć.
Cześć, dzięki.
Cześć.
Cześć. Trzymajcie się, cześć.